Geografia
Ze świnkami!
No hej, hej, świneczki!
O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień dobry.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was też kolejną lekcję. Jakiś czas temu obiecaliśmy przecież naszym widzom, że zrobimy też lekcję o kontynencie amerykańskim. I dzisiaj właśnie przyszedł ten moment.
O, jak amerykański, no to, że tak powiem, hello everybody, nie?
<laughs> No hello, hello! Pytanie tylko, o której Ameryce będziemy mówić, bo jeżeli byśmy mówili o Ameryce tej niżej położonej, czyli południowej, to byśmy musieli powiedzieć hola chicos, jeżeli mówimy o chłopcach, albo chicas, o dziewczynkach.
Hello! O, ola, o, ola, ola, chicas? O, też ładnie.
Mm. Tak byś się chciał na przykład ze świnkami, dziewczynkami przy, przywitać, prawda?
Tak. Hola, hola.
Ola, ola, ale słuchajcie, kochani, faktycznie będziemy dzisiaj mówić o Ameryce i na początek weźmiemy sobie tą większą część, czyli Amerykę Północną.
O, czyli hello everybody.
Hello everybody, dokładnie, hello guys, albo girls. I kochani, o położeniu geograficznym, obiektach geograficznych, czyli takie słowo wstępu, no a potem oczywiście w kolejnych filmikach będziemy mówić też o środowisku przyrodniczym. Także zachęcamy dzisiaj na taką e, informację wstępną, taką lekcję początkową. No i kochani, na samym początku e, mówimy Ameryka, ale tak naprawdę mamy na myśli tutaj te dwa kontynenty, czyli Amerykę Północną, tak, no i Amerykę Południową, bo to są dwa kontynenty, które leżą na półkuli zachodniej, uznawane są za jeden region geograficzny i właśnie nazwane Ameryką. Pytanie, kto nazwał właśnie Amerykę Ameryką?
O, ja to wiem, bo mieliśmy lekcję o odkrywcach i tam było właśnie powiedziane, że Kolumb odkrył, ale nie wiedział, że to jest a, e, inny nowy kontynent, nie?
Mhm. No właśnie, pytanie y, bardzo dobrze sobie sobie poradził, to jeszcze była lekcja, z tego co pamiętam, z Leosiem naszym, prawda?
No, mnie nie było na lekcji o odkrywcach, o.
Jeszcze Julusia nie było, tak, mieliśmy taki cykl w ogóle, tam chyba dwie lekcje nakręciliśmy, także odsyłamy chętnych do zajrzenia. Odkrycie Ameryki faktycznie przez Krzysztofa Kolumba dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku jego załoga dotarła, wtedy myślał, że do Indii Zachodnich, a był to całkowicie nowy kontynent, nieznany wcześniej właśnie ówczesnej Europie.
Czyli się pomylił.
Pomylił się i do końca życia był przekonany, że tak jest. Dopiero, kochani, e, Amerigo Vespucci. Tutaj jeszcze pokazujemy, bo zaraz bym przeszła dalej, ale jeszcze chciałabym zwrócić uwagę Wam na trasy, tak, tych wypraw Krzysztofa Kolumba. Jak widać, wszystkie zahaczają o właśnie nowy kontynent, tak?
A, ale, ale do wysp do, dopłynął.
Albo o wyspy, ale do wysp, dokładnie, tak było.
O!
A na, dopiero później Amerigo Vespucci, czyli tutaj mamy żeglarza włoskiego, stwierdził jako pierwszy, że odkryte przez Kolumba lądy to nie żadna Azja, nie żadne Indie, ale dotąd nowy, nieznany kontynent. I od jego imienia, jak widzicie, Mamy słowo Ameryka, tak?
Czyli jakby dali od nazwiska nowy kontynent, nie?
Mhm.
To by nie był Amer Ameryka, tylko Vespuccia. No.
Vespuccia by było, ale
We, we, Vespuccia północna, południowa by była, nie?
wykombinowałeś. <laughs> No tak, ale mamy Amerykę Północną, Południową i nie ma żadnego w tym momencie problemu, prawda?
No, miał takie fajne imię, że stwierdzili, że o, będzie Ameryka ich będzie.
No, ładne imię, oczywiście. No to co wiemy o tej Ameryce Północnej, patrząc na zdjęcie satelitarne? Na pewno wiemy, że jest to mm, któryś w kolejności kontynent co do wielkości. No pierwsza jest, wiadomo kto, nie?
Azja!
Azja. Drugi kontynent?
No, to też mówiliśmy Afryka.
Afryka. No mówiliśmy jeszcze o Europie, ale Europa jest dużo, dużo później.
Czyli
A Ameryka Północna będzie
Ameryka Północna będzie w takim razie trzecia.
na trzecim miejscu.
Można zobaczyć na naszą mapę.
Mhm.
Tutaj trochę może ciężko rozróżnić, czy Ameryka Północna, czy Afryka jest większa, ale Afryka jest większa.
No tak, mówiliśmy, że mapy mają też zniekształcenia, to też czasami tak, ciężko po pierwszy rzut oka się połapać, ale już wiemy, powierzchnię macie daną, słuchajcie, wiemy, że stanowi to ponad, troszeczkę ponad szesnaście procent całkowitej powierzchni lądów na kuli ziemskiej, trzeci co do wielkości kontynent i, kochani, liczba ludności, które, ludności, która jest z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli zobaczcie, no prawie sześćset milionów, prawda?
A? Aha. U.
Zwracam uwagę, że w waszych podręcznikach będzie mniejsza liczba ludności, bo mamy lata wcześniejsze.
O, podręcznik jest sprzed paru lat.
I oczywiście, no właśnie, i, i oni oczywiście, ona, kochani, będzie się też zmieniała, wiadomo, tak?
To jest trochę mniej pewnie, co?
Z każdym rokiem dane są uaktualniane.
O, ja, może już jest sześćset milionów, słuchajcie, nie?
No właśnie, może właśnie.
A?
E, jeszcze tu jest słowo, słuchajcie, o położeniu takim geograficznym, jeżeli chodzi o półkulę. To może nam się globus przydać. Pamiętamy południk zero stopni, prawda? Wzdłuż którego określaliśmy, przechodzi, zobaczcie, przechodzi nam tu przez Londyn też, tak?
Przez Londyn.
Mamy na lewo półkulę zachodnią, na prawo wschodnią.
Aha.
Widzimy, że Ameryka Północna w całości jako kontynent na zachodniej.
Czyli zachodnia.
Mamy równik i widzimy, że jest na górze, czyli...
Czy, czyli na północnej półkuli.
Tak, i to się zgadza. Jeżeli mówimy o samym kontynencie, jak najbardziej. Jeżeli byśmy włączali w to Aleuty, to część tych wysp, tego archipelagu leży, zobaczcie, po Aleuty, tak, takie wyspy należące tutaj do Alaski.
Ale uty? Takie wyspy?
Część tych wysp, zobaczcie, już nam przechodzi na półkulę wschodnią, tak? Także generalnie Ameryka Północna, mówimy kontynentalna, półkula zachodnia i północna, wyłączając te części wschodnie Aleutów. I kochani, no, żeby tak tylko wiedzieć, że jakby ktoś nas próbował zagiąć, że jest to racja, jeżeli mówimy o właśnie tych częściach wysp.
Ale to chyba nie trzeba pamiętać, że jakieś tam wysepki jeszcze są na wschodniej, nie?
Kochani, często oglądając programy, gdzieś tam słysząc, że ktoś się udał do jakichś rejonów takich tropikalnych też Ameryki, to mówi się, że odwiedził Amerykę Środkową. No i teraz mogą...
To jest też jeszcze środkowa? Czy trzeci kontynent?
No i właśnie, teraz się pojawia pytanie, często ludzie myślą, że jeszcze jest trzeci kontynent. Nie ma, kochani, trzeciego, są tylko dwie Ameryki, jest północna i południowa, jeżeli chodzi o kontynenty. A Ameryka Środkowa to jest taki region geograficzny właśnie Ameryki Północnej.
Strzelam, że jest pomiędzy nimi, słuchajcie.
No i zobaczcie. No teraz będziemy tutaj właśnie wyjaśniać, czyli region na południu Ameryki Północnej. Sobiesz ma tutaj trochę racji. I w jego skład, zaraz pokażemy Wam mapę, wchodzi część lądowa, to jest Ameryka Centralna właśnie, Oraz kilka...
Czyli, czyli inaczej środkowa, centralna.
Centralna to jest ta część lądowa, tak? Oraz kilka archipelagów, czyli zbiorów wysp na Oceanie Atlantyckim. Teraz, żeby konkretnie pokazać, zaznaczyliśmy tutaj, zobaczcie, czerwonymi takimi kreseczkami ten obszar Ameryki Środkowej, tutaj od przesmyku do przesmyku.
Może pokażmy jeszcze ogólnie na całą mapę, gdzie to jest, że to jest właśnie ten obszar pomiędzy tymi Amerykami, ja?
Tak, dokładnie, pomiędzy, czyli mamy tutaj różne państwa, które wchodzą, macie je też podpisane, tak? I słuchajcie, te archipelagi różnych wysp, tutaj myślę na przykład o takich państwach, które wchodzą jak Kuba, tak, mamy Jamajkę, Dominikana czy Haiti, tak, to właśnie jest ten rejon, mówimy, że to jest Ameryka Środkowa i nie jest to kolejny kontynent, tak, żebyśmy pamiętali. Co jeszcze się może pojawić? Może się pojawić określenie Ameryka Łacińska.
Jeszcze jedna Ameryka?
I to znowu nie jest kolejny kontynent, także znowu uczula, mamy dwa kontynenty, a Ameryka Łacińska dlatego, że zobaczmy, taki region świata właśnie też, który obejmuje, słuchajcie, nie dość, że Amerykę Środkową, którą pokazaliśmy, to jeszcze Amerykę Południową, tak? Zaraz też przybliżymy. Skąd ta nazwa? Dlatego, że jest to mm, obszar prawie w całości dawnych kolonii, kolonizowany, skolonizowany przez Hiszpanię i Portugalię. I w tych państwach mówi się językami romańskimi, czyli po hiszpańsku, po portugalsku, gdzieniegdzie też po francusku. A języki te biorą się z kultury tutaj łacińskiej, tak?
No tak, bo w Ameryce Południowej przecież w Brazylii, w Argentynie i tak dalej, nie? No to się właśnie nie mówi po argentyńsku, czy tam po brazylijsku, nie?
Mhm. No właśnie, nie ma, nie ma takich, tylko się mówi po tych językach.
Tylko właśnie po hiszpańsku albo po portugalsku.
I zobaczcie, obszar jeszcze mamy zaznaczony tej Ameryki Łacińskiej, czyli w zasadzie od Meksyku, tak, od Meksyku aż tutaj po Amerykę Południową, jej południowe ostatnie krańce, ale są też państwa, które są zaznaczone na szaro, czyli nie wchodzą nam w te języki romańskie.
Na zielono.
Tutaj na przykład, właśnie, już pokazujemy, żebyście widzieli, może od razu też na mapie politycznej, będzie Wam też łatwiej zobaczyć.
A co to za kraje będą?
Jesteśmy, o, Ameryka, mm, Ameryka Południowa, Gujana, gdzie językiem urzędowym jest język angielski. Surinam, gdzie to jest dawna kolonia Holende- Holandii, czyli język holenderski. Albo mówiliśmy już o Belize, tutaj też macie taki fragmencik, prawda? Też mieliśmy o Belize, o flagach mówiliśmy, nie?
A to ja wiem, to my mówiliśmy o, o krajach, co zmieniły nazwę, jest taki filmik i, i Belize się kiedyś nazywało Honduras Brytyjski.
O właśnie. I ciekawe flagi były jeszcze. No brawo, ktoś zapamiętał, ślicznie.
To łatwo, łatwo. Łatwo zapamiętać, że to będzie wtedy brytyjska kolonia, nie?
Nie, tak, czyli język angielski, albo na przykład, no, no widzisz, jak się dobrze uczy od, od nas.
O, Juluś, jaka pamięć, słuchajcie, ja jestem pod wrażeniem, muszę wam powiedzieć. O!
I kochani, na przykład Jamajka też, też językiem urzędowym jest angielski, także większość, jak widzimy, języki romańskie, ale są takie miejsca, gdzie nie tylko.
Ja. Słuchajcie, jamajska po angielsku, jak spotkacie kiedyś takiego biegacza, Us Usaina Bolta, to możecie po angielsku zagadać właśnie.
O, właśnie. Hello.
Hello, Usain.
<laughs> Jak najbardziej. Widzę, że spodobało Ci się pozdrowienie angielskie.
O, panie.
Czy tam amerykańskie może bardziej. Kochani, przy okazji jeszcze tak mamy tutaj też, o, zobaczcie, na, tutaj na dole mapy zaznaczone mm, duże archipelagi. Mamy tak zwane Wielkie Antyle, czyli tutaj obszary różnych wysp też podpisane na takiej mapie, zobaczcie, ogólnogeograficznej, tak? Wielkie Antyle, tu właśnie Kuba między innymi, czy ta Jamajka, albo te drobniejsze wysepki, Małe Antyle, to jest ten fragment, gdzie mamy dużo różnych takich nazw, też trudniejszych, to są i państwa niepodległe, i terytoria zależne, i jak zobaczycie w podręczniku, nawet macie podpisane w nawiasie, do jakiego państwa należy, czyli od kogo jest uzależniony ten obszar, tak?
Aha.
No więc też taka tutaj informacja przy okazji. No i jak jest teraz ta Ameryka nam Północna oblana jeszcze z każdej strony, a to chyba proste, już chyba wiemy. No od zachodu oceany, właśnie.
Oceany. No to... No jak od, od, tutaj jest, od, od zachodu to będzie spokojny.
Spokojny. Od północy to chyba nie ma problemu.
Arktyczny wiadomo.
Mhm, no i od wschodu Atlantyk, no właśnie, a to są te oceany, a jeżeli chodzi jeszcze o granice z kontynentami, a to jeszcze raz niepotrzebnie wzięłam, słuchajcie, odłożyłam.
No to Atlantyk wiadomo, nie? Ocean Atlantycki.
Jeżeli chodzi o granice z kontynentami, no to na przykład od Azji Ameryka oddzielona jest tutaj cieśniną. Ta cieśnina nazywa się Beringa i będzie...
A zobaczcie, jak bliziutko jest Ameryka Północna od Azji. Nie każdy ma świadomość, bo jak się pokazuje mapę, to tak nie widać, tylko na globusie dopiero widać.
No... Tak, zobaczcie, zobaczcie kochani, zobaczcie, tutaj mamy cieśninę Beringa, tak? Tak.
O!
I jeszcze mamy przecież odgraniczenie z Ameryką Południową, ale to taka umowna granica, która przechodzi nam przez kanał Panamski. O tym kanale zaraz też wspomnimy. Tu też jest zaznaczony, zobaczcie w podręczniku, żebyśmy tak z każdej strony mieli. No i ten kanał Panamski oficjalnie otwarto go w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i trochę nam, nam jak nam, tamtym osobom, które też towary, tak, przepływ był usług, towarów i różnych, różnych, różnych osób też ułatwiło, bo mieliśmy tutaj, przekopali się, tak, przekopali się.
Oni przekopali się, tak? Przez, przez ląd, żeby stateczkiem można było przepłynąć między Amerykami.
No właśnie, i teraz tam skraca tutaj drogę dokładnie przez, słuchajcie, łączy Ocean Atlantycki, czyli tutaj przez Morze Karaibskie z Oceanem Spokojnym.
A, ale zobaczcie na mapę świata, nie? Że wcześniej to musieli opłynąć dookoła Amerykę Południową.
Mhm. No, dlatego duża, dużo tutaj ułatwienie, oczywiście tu,
Patrzcie, tak musieli płynąć. O!
no, dookoła by musieli, prawda?
A tak to teraz przez środeczek, przez ten kanał.
No i położony właśnie w Panamie, jak sama nazwa wskazuje, kochani, mamy tutaj zaznaczony, na przesmyku panamskim i łączy właśnie te dwa oceany. I teraz co to jest ten przesmyk panamski, się możecie jeszcze zapytać.
A no właśnie.
No to jest taki pas lądu, który nam właśnie łączy Amerykę Północną z tą Południową. Taka najwęższa część kontynentu. I kochani, ciągnie się nam od granic Kostaryki aż po mm, Panamę. I zaraz pokażemy. Tu jeszcze chciałam zwrócić uwagę, że Aż po Panamę do granic Kolumbii.
Kolumbia, nie Panama.
Dokładnie tak.
A, przez, przez pana.
Poprzez Panamę aż do granic Kolumbii.
A, dobra.
Dobrze, poprawiłeś, żeby było wszystko jasne. E, oddziela nam, już powiedzieliśmy, morze, tak? Jedno morze, czyli część Oceanu Atlantyckiego em, od Zatoki Panamskiej na Oceanie Spokojnym. W najwęższym miejscu ma czterdzieści siedem kilometrów. A teraz jak to wygląda na mapie? To jest ten obszar zaznaczony kółeczkiem.
To jest ten przesmyk panamski.
To jest ten przesmyk panamski i właśnie tutaj na tym przesmyku, tak, w pewnym miejscu przekopano kanał panamski, kochani. Hmm?
Aha.
No i to tak już teraz myślę, że wszystko jest jasne, co jest przesmyk, część lądu, tak, kanał, który nam łączy te dwa zbiorniki. Już na pewno zrobiło się łatwiej teraz w tej główce poukładało, co jest czym. E, wracamy.
Ja wszystko zrozumiałem, słuchaj.
No, cieszę się, jak już świnka zrozumiała, to mam nadzieję, że i człowiek da radę, prawda? Juluś też tutaj widzę wszystko, tak, już, już sobie tak przyswoił.
No, pewnie, że tak.
I patrząc jeszcze na mapę, słuchajcie, no na pewno się rzuca w oczy, jak spojrzymy na linię brzegową, jest niezwykle rozbudowana, powywijana, pozakręcana, ma pełno różnych no, zatok, wysp, półwyspów.
Po, powywijana taka.
Tak naprawdę ta linia brzegowa, kochani, jest silnie rozczłonkowana, a długość jej jest jeszcze nawet większa niż azjatyckiej części, znaczy azjatyckiej, niż azjatycka linia brzegowa, zaraz powiem ile.
Tu dłuższa?
I kochani, no jest bardzo urozmaicona i najdłuższa właśnie ze wszystkich kontynentów. Zobaczcie, teraz pokażemy dane. Rozczłonkowany oczywiście kontynent i teraz długość linii amerykańsko-północnej Ameryki mamy siedemdziesiąt, ponad tutaj pięć tysięcy kilometrów, a, a azjatycka linia brzegowa ma około siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, tak?
O, strasznie dużo. Czyli Azja jest największym kontynentem, ale linię brzegową ma krótszą niż Ameryka Północna.
Linia brzegową ma krótszą niż Ameryka Północna, dokładnie.
O, to ciekawe, słuchajcie, nie?
Jeszcze jakbyśmy chcieli procentowo, też mamy ile części stanowią i półwyspy, i wyspy, także całkiem tutaj sporo tych wywijańców, jak Julek zauważył sobie się, jest taka ta linia urozmaicona, nie jest na pewno nudna.
No.
No a jak już mówimy o tym, że są tu pewne obiekty, to wypadałoby je, kochani, przecież znać na mapie, no.
No wiadomo, nie?
No wiadomo, nie?
Jakie są wyspy, półwyspy w Ameryce Północnej?
Już wiemy, że różne elementy tu są, a teraz bierzemy atlas do łapki albo do ręki, jak kto woli.
Zależy kto co ma.
Zależy kto co ma i kto czym operuje i będziemy sobie tą Amerykę Północną śledzić. Mam nadzieję, że...
Ale piękna mapa, zobaczcie, jak ładnie jest zrobiona.
No, cieszę się, że wam się, że wam się podoba.
Wszystko się mieści na jednej stronie.
A tu jeszcze, kochani, zobaczcie, mm. dokładnie jest ta część Małych Antyli rozbudowana, tak, jakie po kolei. My mamy nadzieję, że te lekcje ze świnkami tak naprawdę stanowią dla Was taką bazę i są takim e, motorem, jak gdyby, żeby samemu pewne rzeczy zgłębiać dokładniej i jeszcze uczyć się e, też samodzielnie, tak? Takie w zasadzie dajemy Wam taki, taką, taki zastrzyk energii geograficznej, że tak powiem. I wiedzy oczywiście.
O, tak. No.
I wiadomo, i półwyspy, kochani, które znać musimy. Na pewno półwysp, zobaczcie, Labrador. Z czym się może nam kojarzyć?
Labrador? Jak, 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 jak piesek.
No widzicie.
A pok- pokażę ci, o, okej.
To, to, tak, półwysep Labrador.
Faktycznie jak taka główka pieska, zobaczcie, jak tak się spojrzy troszkę, nie?
A w zasadzie tu taki, nie?
A?
Pyszczek?
O, fajnie.
No, może i być. Półwysep Yucatan, tak? Kalifornijski, często mówimy Kalifornia, Półwysep Kalifornijski.
O, Kalifornia właśnie, to przecież znane, znane miejsce na świecie, warto wiedzieć, gdzie jest.
Yy, Floryda półwysep, też znamy Miami, tak?
O, też znane.
Beach.
O, Miami, policjanci z Miami.
No właśnie. Słuchajcie, jeszcze mamy półwysep Nowa Szkocja tutaj się znajduje. To tak bardziej ciekawostkowo, żeby kojarzyć.
O, czy ja zapewne i Szkocja w Europie, ale Nowa Szkocja już w Ameryce, nie?
Właśnie i półwysep Alaska, tak? Też mamy.
O, to też mówiliśmy, jak mówiliśmy o Stanach Zjednoczonych, bo to należy do Stanów Zjednoczonych.
Ja myślę, że większość jest znanych, kochani. No, na pewno znacie Grenlandię, największą wyspę na świecie, ale ta wyspa kontynentalnie należy do Ameryki Północnej, natomiast generalnie zależna jest od Danii, tak?
Teraz wyspy.
Możecie często w nawiasie gdzieś tam w legendach mieć informację, że jest skrót od Danii, że należy, zależy właśnie od tego państwa. Kochani, dalej ziemia Baffina, no też tutaj całkiem potężna, tak? Różne wyspy, Królowej Elżbiety, czy Wyspa Wiktorii, tak? Czy Nowa Fundlandia, kochani.
O, to też jest taki piesek. Nowo Fundland, Nowo Fundland.
Fundlandy są właśnie, czy tutaj wyspy Ellesmera, także no tych wysp trochę tutaj mamy.
No czekaj, może pokażmy, jak się pisze tą Ellesmera.
No i będzie tutaj zapisane w prezentacji, więc myślę, że każdy sobie zobaczy.
O! Dobra.
No i z różnych tych wysp jeszcze chociażby Kuba, tak? W tych wielkich Antylach.
Nie my, nie mylić z Kubą Wojewódzkim, słuchajcie, to, to ja.
Oczywiście, no nie, nie, nie. Ale jeżeli ogląda nas jakiś Kuba, to jak najbardziej pozdrawiamy.
O, fajnie tak mieć imię na część wyspy.
No pewnie, że fajnie, fajnie. Yy, kochani, no i tych wysp oczywiście dużo, dużo więcej. My wybraliśmy te największe. I archipelagi, czyli zbiory wysp, chociażby tutaj taki duży archipelag pół, arktyczny, tak? Archipelag arktyczny. No i kochani, oczywiście jeszcze mamy te wielkie Antyle, małe Antyle, tak?
Aha.
O tym też już mówiliśmy. Tutaj jeszcze przy, przy okazji Wam pokazuję, że też możecie się uczyć, jak wolicie, z tej mapki podręcznikowej, chociaż czasami jest może mniej napisów, łatwiej te dojrzeć, które my mamy umieć dzisiaj, prawda, po tej lekcji. Zatoki. Oj, przepraszam, coś mi zaschło gardło. Zatoka Hudsona, tak? Zatoka Meksykańska, Zatoka Alaska.
Aha, to pewnie tam, gdzie ma Meksyk, co?
No pewnie, Alaska czy Kalifornijska, tak?
Meksykańska.
Mamy te kilka zatok. Alaska, jeszcze raz Kalifornijska. Także cztery takie ważne, które na pewno trzeba znać.
Aha.
Cieśniny już mówiliśmy. Beringa, tak?
A, czyli między Azją a Ameryką Północną?
Mhm. Tutaj między Grenlandią a Ameryką Północną jest cieśnina Davisa, tak? Czy między Grenlandią a tutaj mamy, co to za wysepka?
I Islandia?
No właśnie, mamy cieśninę duńską. Hmm.
Aha.
I słuchajcie, jeszcze nam zostały kanały, które już znamy. Kanał Panamski, bo już mówiliśmy, prawda?
No to wiadomo.
I czy coś nam jeszcze zostało? Jeszcze kilka mórz nam zostało. No oceany to już wiemy, prawda? Nie musimy ich powtarzać. Mamy. Słuchajcie, mamy morze Beauforta, Beauforta na przykład. Może być morze jeszcze, kochani, Baffina, tak? Może być Morze Karaibskie, o tym też trzeba pamiętać, Karaiby.
O, Karaiby.
I takie ciekawe morze tutaj jeszcze zwracam uwagę, Sargassowe. Dlaczego ono jest takie ciekawe i ważne?
Ale pokażmy, jak się pisze, bo taka dziwna nazwa.
Dlatego, że no, nazwa jest taka też trochę skomplikowana.
O. Dobra.
Zobaczcie, ono jest częścią, taką otwartą częścią Oceanu Atlantyckiego, tak? Jako w zasadzie jedyne morze nie wyznaczają mm, jego granicy żadne brzegi tutaj lądu, a w zasadzie wokół płyną prądy morskie. I mimo że nie ma tych właśnie takich granic lądowych, no to wody są bardzo indywidualne, mają cechy, tak, pod względem właśnie klimatycznym i biologicznym i są gęsto porośnięte przez takie glony. Te glony nazywają się sargassum.
Oj!
Co wam mogą przypominać? No mi trochę przypominają jak takie e, kiść takich winogron rozlanych właśnie po, rozrzuconych po morzu.
No, lubimy, lubimy winogronka, jakby, jakby co.
No ale od czasu do czasu, prawda? Żeby coś nowego w diecie było.
Aha.
Także takie ciekawe morze też się znajduje. Oceany mówiliśmy, to już się nie powtarzamy i w zasadzie zostały nam rzeki i jeziora w tej części lekcji. No, największa rzeka, rzeka Mississippi z dopływem Missouri, tak? Rzeka Mackenzie, która płynie sobie, kochani, tutaj yy, na północy i zobaczcie, wpływa tutaj do Morza Beauforta, czyli do Oceanu Arktycznego. Mamy rzekę Yukon, tu też jest ta rzeka. Hmm. No i jeszcze rzeka Colorado, która nam dopływa do Zatoki e, Kalifornijskiej. Hmm?
Aha, tutaj może zawsze jeszcze jak się pisze te wszystkie Mackenzie i tak dalej, oho.
Myślę, że w podręczniku znowu będzie Wam łatwiej spojrzeć, bo mamy mniej tych różnych opisów niż w atlasie, ale oczywiście możecie korzystać z jednego, drugiego.
Dobra.
Jeziora. Mamy tutaj taki system y, wielkich jezior y, amerykańskich, północnoamerykańskich, słuchajcie. To są zbiorniki wody słodkiej, powstały w wyniku ruchów tektonicznych, a potem dalej jeszcze zostały przekształcone przez działalność lądolodu. Największym z nich jest Jezioro Górne. Mamy tu jeszcze jezioro Huron, Michigan, Erie, tak, i jeszcze Ontario. Takich pięć dużych jezior. Ale oprócz tego możecie jeszcze prześledzić. Mamy jezioro, przepraszam cię, tylko, o, i Wielkie Jezioro Niewolnicze i Wielkie Jezioro Niedźwiedzie. Kochani, tu jeszcze palcem po mapie, zobaczcie, jezioro Winnipeg można dojrzeć, takie w ogóle jeszcze inne, albo Wielkie Jezioro Słone, tak dlatego zachęcamy Was jeszcze do samodzielnego studiowania mapy. No i tyle dzisiaj, tak? I mamy.
Wiadomo, co mamy teraz. Zadanie domowe, słuchajcie. Taka powtóreczka właśnie z tych obiektów, co właśnie tutaj pani nam pokazywała.
Mhm.
A w, w, w ramach zadania myśmy się wybrali na wycieczkę i trzeba rozpoznać obiekty, jakie żeśmy odwiedzili. Tutaj ja, słuchajcie, o porządek. Jedyneczka, co to za wyspa? Sadziłem takim, no słuchajcie, łatwizna, no każdy to musi wiedzieć, słuchajcie, także jedynka.
Ślicznie sobie wygląda.
A oczywiście odpowiedzi wpisujecie w komentarzu pod tym filmem.
Dwójeczka też żeśmy mówili, tutaj chodzi o półwysep. Też było, słuchajcie. No, później się udałem, słuchajcie, na, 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 nad rzekę. Też może trochę tutaj przybliżymy, żeby dokładnie było wiadomo, jaka to rzeka, słuchajcie. Trójeczka. No i dalej byłem, słuchajcie, na, zakończyłem wycieczkę w Zatoce. Też mnie mówiliśmy o tej Zatoce dzisiaj, czwóreczka. Więc wpisujcie te numerki. Ale ja też byłem na wycieczce oczywiście, tak jak sobie. Tutaj byłem na takiej wysepce, zobaczcie. No wpiszcie, piąteczka, co to za wyspa, którą odwiedziłem. Później się udałem na, na, na półwysep, szóstka, też mówiliśmy, taki bardzo znany, trzeba znać. I siódemeczka to później byłem nad jeziorkiem. O, tutaj widać, zobaczcie, są takie różne jeziorka, byłem nad tym dokładnie, więc też piszcie siódemka, co to za jezioro. I ósemeczka, tu już tutaj byłem też w zatoce. Też mówiliśmy o tej zatoce, wpisujecie ósemkę. Słuchajcie, w tym tygodniu będą dwie lekcje, także macie czas do środy do godziny dwudziestej. Czekamy na wasze odpowiedzi w komentarzu pod tym filmem. No i później będziemy rozwiązywać i pozdrawiać wszystkich, wszystkich, którzy się zmierzą z naszym zadaniem. Także życzymy wam powodzenia i czekamy na wasze odpowiedzi. To co? Do zobaczenia, nie? Cześć, do zobaczenia!